Wartości typu number to po prostu liczby. Użycie czwórki w programie spowoduje powstanie wzoru bitowego dla liczby cztery w pamięci komputera. Wartości liczbowe mają tylko jeden typ, sześćdziesięcioczterobitowy, zmiennoprzecinkowy. JavaScript używa ustalonej liczby bitów, sześćdziesiąt cztery z nich, do przechowywania pojedynczej wartości liczbowej. Istnieje tylko tyle wzorów, które można wykonać z sześćdziesięcioma czterema bitami, co oznacza, że liczba różnych liczb, numerów, które mogą być reprezentowane, jest ograniczona. Przy użyciu n cyfr dziesiętnych można zaprezentować liczby dziesięć do n. Można zaprezentować dwa do sześćdziesiątej czwartej różnych liczb, czyli około osiemnaście kwintylionów. Pamięć komputera była kiedyś znacznie mniejsza, a ludzie używali grup po osiem lub szesnaście bitów do reprezentowania swoich liczb. Łatwo było przypadkowo przepełnić takie małe liczby, aby skończyć z liczbą, która nie mieściła się w podanej liczbie bitów. Dziś nawet komputery, które mieszczą się w naszej kieszeni, mają dużo więcej pamięci, więc możesz swobodnie używać sześćdziesięcioczterobitowych kawałków. A o przepełnienie musisz się martwić tylko wtedy, gdy masz do czynienia z prawdziwie astronomicznymi liczbami. Nie wszystkie liczby całkowite poniżej osiemnastu kwintyliardów mieszczą się w liczbie JavaScript. Te bity również przechowują liczby ujemne, więc jeśli bit oznacza znak liczby, większym problemem jest to, że liczby niepełne, na przykład zero przecinek pięć, muszą być również reprezentowane. Aby to zrobić, niektóre bity są używane do zapisywania pozycji kropki dziesiętnej. Rzeczywista maksymalna liczba całkowita, która może być przechowywana, jest większa w przedziale dziewięciu kwadrylionów. Największa możliwa do przedstawienia liczba to number kropka max value jest taka, a najmniejsza możliwa do przedstawienia wygląda następująco. W przypadku bardzo dużych lub bardzo małych liczb można również użyć zapisu naukowego, dodając e dla wykładnika, a następnie wykładnik liczby. Jak już wcześniej zauważyłeś, liczby ułamkowe zapisywane są za pomocą kropki. Obliczenia z liczbami całkowitymi, które są mniejsze niż wspomniany powyżej dziewięć kwadrylionów, gwarantują, że zawsze będą dokładne.
Niestety obliczenia z liczbami ułamkowymi na ogół nie są.
Tak jak pi nie może być precyzyjnie wyrażone skończoną liczbą cyfr dziesiętnych. Tak wiele liczb traci na precyzji, gdy dostępne są tylko sześćdziesiąt cztery bity do ich przechowywania. To wstyd, ale powoduje to problemy praktycznie tylko w określonych sytuacjach. Ważne jest, aby zdawać sobie z tego sprawę i traktować ułamkowe liczby cyfrowe jako przybliżenia, a nie tak dokładne wartości. Jako pracę domową poczytaj o liczbie zmiennoprzecinkowej na Wikipedii oraz o notacji naukowej. Na dzisiaj to tyle, udanego tygodnia i widzimy się za tydzień.